Oto trzy kroki, jak zarezerwować mieszkanie na naszych inwestycjach. Krok pierwszy. Wybór mieszkania. Mogą Państwo zrobić to na dwa sposoby. Pierwsze to umówienie się na oglądanie inwestycji z naszym handlowcem, dzięki czemu możecie na żywo zobaczyć, jak wygląda przestrzeń, którą chcielibyście wybrać na swoje przyszłe M. Druga opcja to zobaczenie dostępnych lokali na naszej stronie internetowej w w w kropka j r group kropka p l. Krok drugi, czyli wizyta w naszym biurze w Aleksandrowie Łódzkim. To właśnie tutaj podpiszą Państwo umowę rezerwacyjną przy przepysznej kawce i krówkach. Należy jednak pamiętać o zabraniu ze sobą dowodu osobistego bądź paszportu, ponieważ są to niezbędne elementy do podpisania takiej umowy. Krok numer trzy. Przelew. Co to oznacza? Po podpisaniu umowy rezerwacyjnej w ciągu dwóch dni muszą Państwo uiścić opłatę w wysokości jednego procenta wartości mieszkania na podane przez nas konto bankowe. A teraz bonus na koniec. Jeżeli w ciągu trzech dni od podpisania umowy rezerwacyjnej uda nam się podpisać z Państwem umowę deweloperską, koszta notarialne są po naszej stronie. Są Państwo ciekawi, co jeszcze mamy dostępne w naszej ofercie? Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka j r group kropka p l.